Cześć, witam Was, mam nadzieję, po raz kolejny w Zręcznym Dziele. Dzisiaj, ponieważ sezon dyniowy mamy w trakcie, no to wiadomo, że dynia w październiku musi się pojawić. Zapraszam. Tak samo zresztą jak zapraszam na Instagrama, Facebooka czy bloga, gdzie zobaczycie troszkę więcej kulisów mojej pracy, skąd czerpię inspiracje, jak na co dzień wyglądam, jak wygląda moja pracownia. Zapraszam, będzie miło mi Was gościć. A jeśli chodzi o materiały, to tutorial powstaje we współpracy z producentem włóczki Polo Natura. Bardzo fajna włóczka, dużo jest różnych rzeczy u mnie na kanale z tej włóczki i dołącza do kompletu dynia. Jeśli chodzi właśnie o włóczkę, to to jest taka gruba, mięsista włóczka. Naprawdę bardzo fajnie się sprawuje w wszelkiego rodzaju robótkach, swetrach, szalikach, ale też i właśnie jako takie wykończenie. Tutaj macie trzy kolory, które wykorzystałam. Ten brązowy będę wykorzystywać do koniuszka, a te dwa pozostałe na dynię. Dynia będzie szczególna, bo będzie dwustronna, można powiedzieć. No ale o tym za chwilę. Zaczynamy. Zaczynamy od zawiązania włóczki na szydełko i będziemy robić 24 oczka łańcuszka, czyli podstawy podstaw. Na kanale macie podstawy szydełkowania, więc jeśli nie potraficie, to zacznijcie od tamtego tutorialu. 24 i 25. Odwracam sobie mój łańcuszek i będę obrabiać pod te tutaj, zobaczcie, o pojedyncze takie wystające pętelki i będę robić 20, no nie, najpierw będę robić dwa półsłupki, to jest pierwszy i drugi półsłupek. Teraz będę robić zwykłe słupki, czyli narzut na szydełko, wbijam się pod pętelkę i przerabiam przez dwie pętelki i przez dwie, tak? I tak muszę przerobić 20 takich słupków, jeden obok drugiego, a na samym końcu skończę dwoma półsłupkami. Tak wygląda w ogóle ten wzór, że na początku zawsze będziemy zaczynać dwoma półsłupkami i zawsze będziemy kończyć dwoma półsłupkami. A w środku, no to już zależy, ale będziemy pracować na słupkach. Zobaczcie, tutaj mam te dwa po bokach, odliczam, a dalej muszę przerobić same słupki. I mam przerobione całość i na końcu dwa półsłupki. Pierwszy, w pętelkę się wbijam i drugi.
I teraz oczko łańcuszka w górę, odwracam pętę, odwracam robótkę i wbijam się od razu w pierwsze oczko, też robię półsłupek, na drugim półsłupek. I teraz słupki, ale to będą słupki reliefowe wkładane od środka. Zobaczcie, wkładam do środka szydełko i przerabiam jako słupek. I znowu narzut do środka i przerabiam słupek, czyli takie słupki reliefowe przednie, tak, bo do przodu wkładam szydełko. Nie wbijam się w łańcuszek na górę, tylko pod słupek. I mam przerobione całe słupki, zostały mi na końcu dwa półsłupki. I zobaczcie, tutaj mam o pierwszy i drugi. Oczko łańcuszka w górę, odwracam robótkę i znowu w pierwszy słupek, znaczy w pierwszy półsłupek, o się wbijam, drugi. I teraz zobaczcie, będę robić słupki, ale tylnie. Wcześniej robiłam przednie, a teraz tylnie. Zobaczcie, tak robiłam na początku, a teraz będę się wbijać od tyłu, łapać słupek. O, w ten sposób, tak, jeszcze raz od tyłu i przerabiam normalny słupek przez dwie i przez dwie pętelki. I znowu następny. Od tyłu wkładam szydełko i przerabiam. I tak znowu wszystkie słupki muszę przerobić. Pojawią mi się dwa takie rzędy wystających łańcuszków i właśnie o to dokładnie mi chodzi, o ten efekt mi chodzi. O, tak, to już widać te łańcuszki i znowu na końcu będą dwa półsłupki. I mam tak zrobione całość, dwa półsłupki, pierwszy i drugi. Oczko łańcuszka w górę, odwracam robótkę i znowu dwa półsłupki. I teraz ostatni rząd słupków, który też będę robić od przodu. Czyli robię narzut i znowu wkładam szydełko od przodu i przerabiam w ten sposób. I znowu od przodu, tak, i przerabiam kolejny słupek. I tak muszę przerobić całość. Jeden obok drugiego. No i mam przerobiony. Teraz zaczynam od, znaczy kończę dwoma półsłupkami i znowu oczko łańcuszka w górę i odwracam robótkę i zobaczcie, mam trzy rzędy takich warkoczy i dokładnie o taki efekt mi chodzi, o trzy rzędy. I teraz będę robić pierwszy półsłupek i drugi. I teraz będę robić ten taki gruby warkocz. Jak go robimy? Pierwszy zostawiam wolny, wbijam się półsłupkiem w drugi W drugie oczko. I teraz robię narzut i wracam do tego pierwszego. Znowu narzut, znowu w to samo miejsce, trzeci narzut, w to samo miejsce i czwarty narzut. I przerabiam teraz, uwaga, przez prawie wszystkie, zostawiam sobie ostatnią, mam dwie pętelki i przez dwie. I znowu jedno oczko zostawiam wolne, wbijam się w następne półsłupkiem i znowu robię narzut i przechodzę do tego oczka, które ominęłam. Tak, i znowu cztery takie narzuty i takie pobieranie włóczki. I znowu przez prawie wszystkie zostawiam dwie i przeciągam. I tak przechodzę dalej. Wszystkich takich grubych, tych połowę warkocza, tych jakby bąbelków, musimy mieć 10, bo tutaj pracujemy na 20 słupkach. Do jednego bąbelka potrzebne są nam dwa, więc wszystkich będziemy mieć 10. I tak przerabiamy do samego końca. A na końcu będziemy, jak mamy 10 tych bąbelków, to na końcu będziemy robić jeszcze dwa półsłupki. I mam, tak, już mam 4 i tu dokończam tu, tak będę kończyć i jeszcze na końcu dwa półsłupki. No i mam, zobaczcie, przerobiony, tak. I teraz kończę dwoma półsłupkami, pierwszy i drugi. Oczko łańcuszka w górę, odwracam robótkę i tutaj wbijam się znowu w pierwszy półsłupek, w drugi półsłupek i teraz robię drugi rząd tego warkocza. Znowu mam tutaj, zobaczcie, jeden duży, drugi mały i w ten mały się wbijam półsłupkiem, a pod ten duży będę robić drugą część warkocza, czy jakby drugi rząd tych bąbelków. Raz, dwa, znowu robię cztery narzuty, trzeci i czwarty. Przerabiam przez prawie wszystkie i przez dwa. I znowu jeden wolny i wbijam się w następny. To jest dosyć prosty wzór. Na kanale macie też bombki w ten sposób stworzone, bardzo podobny wzór. To ja tutaj go trochę zmodyfikowałam na potrzeby dyni, ale bombki też wychodzą naprawdę bardzo ładne, dokładnie też z tej włóczki. One cieszą się dużym powodzeniem, więc jeśli ktoś z Was chciałby sobie ewentualnie też zrobić na Boże Narodzenie takie bombki, to bardzo proszę. Na Instagramie macie bardzo dużo takich różnych inspiracji z tymi dyniami, na moim oczywiście, i z tymi dyniami, i z tymi bożonarodzeniowymi bombkami, także wpadajcie na Instagram, bo tam możecie troszkę więcej zobaczyć, zresztą tak jak mówiłam na początku.
No i ja teraz już mogę, myślę, wyciszać. No i mam zrobiony, zobaczcie, cały rząd i teraz znowu kończę dwoma półsłupkami. Pierwszy i drugi. Oczko łańcuszka w górę i teraz znowu będę robić dwa półsłupki i 20 słupków. Tak, teraz znowu będę robić tą część robótki, gdzie będę pracować na samych słupkach reliefowych. Najpierw zaczynam od zrobienia pierwszego rzędu zwykłych słupków, tak, których muszę zrobić 20. Nad tymi oczkami, tak jak tutaj ten pierwszy rząd robiłam, tak samo i tu. Muszę przerobić do końca. I mam przerobione oczko łańcuszka w górę, teraz znowu dwa półsłupki. I teraz będę robić też tą robótkę, tak jak tutaj, przednie słupki reliefowe. I dokładnie powtarzamy, wiecie, tą sekwencję jakby tych, to są tak naprawdę 4 rzędy słupków i warkocz. Ja tych warkoczy w dyni zrobiłam 6, tak? Więc tak musicie zrobić właśnie robótkę. Zresztą ja za chwilkę Wam to pokażę. No ale właśnie tak to wygląda. To jest bardzo powtarzalna praca. Wiecie, tych dyń można zrobić naprawdę sporo. Zobaczcie, z jednej strony mamy właśnie te warkocze. Tu mam ten rząd i ten będziemy tu powtarzać, jeden obok drugiego i na przemian z warkoczem. Nie? Warkoczy ma być 6 i tak samo tych rzędów też będzie 6. Jeden obok drugiego. Ja już będę sobie pracować dalej, Wy też i za chwilę zobaczcie, jak wygląda już całe zrobione. Bo myślę, że to jest ten moment, kiedy już możecie sobie dalej pociągnąć pracę sami. No i zobaczcie, tak to wygląda, tak. Tutaj mam właśnie i 6 rzędów tych paski, 3, 4 i 6 rzędów tego warkocza. I teraz będę zamykać całość. I ta dynia może być dwustronna, tak jak Wam wspominałam. Ona może być na tą stronę, tak, i ta moja taka będzie, ale też może być i na tą stronę właśnie z tymi, o tutaj ta, nie? Ale ja jedną dynię, tą rudą, zrobiłam w tą stronę, a tą będę robić bez tych cienkich warkoczy. Łączę sobie tutaj, o, tak mi chyba będzie wygodniej, żeby ją połączyć oczkami ścisłymi. Możecie też wziąć igłę i po prostu ze sobą zszyć, ale ja tutaj połączę oczkami ścisłymi. Wbijam się pod tutaj dwie pętelki, dwie i łączę oczkiem ścisłym.
I tak samo, ponieważ będę robić na tą drugą stronę, zresztą nawet jak będziecie robić też i wolicie na tą, bardziej Wam się podoba ta strona z tymi cienkimi warkoczami, na przemian z grubymi, to też możecie sobie oczkami ścisłymi połączyć albo wziąć sobie igłę dziewiarską i przeszyć, tak żeby nie było widoczne łączenie. Ale tutaj, wiecie, ten wzór jest tak bogaty i on jest tak zdobny, że nawet jak wejdzie Wam gdzieś tam dodatkowy rząd warkocza, który właśnie stworzy się przez połączenie oczkami ścisłymi dwóch brzegów, to i tak on nie będzie aż tak bardzo widoczny, więc nie musicie się tym martwić. No i teraz musimy całość sobie tu, tak jak widzicie, oczkami ścisłymi połączyć jeden brzeg z drugim. No oczywiście dobrze, jakby się Wam zgodziła ta <laughs> ilość, żeby po jednej stronie było 24 i po drugiej. Jak gdzieś jednego Wam zabraknie, to się strasznie tym nie przejmujcie. Po prostu przeróbcie przez jeden bok, a drugi zostawcie, bo to się zdarza. To nie jest, wiecie, chińska fabryka. I zobaczcie, tu właśnie stworzył mi się taki dodatkowy rząd, przez to, że oczka ścisłe połączone, one taki dają efekt, ale z racji tego, nawet jeśli robicie sobie na tą stronę, to się w ogóle tym nie przejmujcie, bo to w ogóle nie ma większego znaczenia, tym bardziej, że i tak dynia będzie ściśnięta włóczką, więc ona stworzy nam efekt. Ja wywijam sobie na tą stronę, bo teraz ta dynia, mówię, ta ruda była taka z tymi prążkami, a ta jasna jest w tą stronę. A Wy zróbcie sobie, no tak jak Wam odpowiada, nie? Przepraszam, zapomniałam Wam dodać w ogóle jeszcze na samym początku, że do materiałów będziecie też potrzebować trochę puchu albo na przykład jakieś stare skarpety, żeby tą dynię wypchać czymś. No to jest istotne. Albo na przykład końcówki włóczki, jak macie. To też można do środka, do tej dyni powkładać, nie? Końcówki jakiegoś miękkiego sznurka, jakąś, nie wiem, starą koszulkę pociąć na mniejsze części i powkładać do środka. To nie musi być koniecznie puch. To mogą być też i wypełnienia takie bardzo naturalne, nie? Myślę, że nawet jakbyście papierem toaletowym pomiażdżyli, to też będzie ok. Może dlatego tak na samym początku nie dodałam, ale chyba powinnam, więc przepraszam Was. Ale nie zawsze o wszystkim jest człowiek w stanie zapamiętać. Ja tutaj, zobaczcie, połączyłam tak igłą dziewiarską sobie ten środek. Zaciskam teraz włóczkę mocno. I zobaczcie, mam tak, że mam, widzicie, dwie jakby naprzeciwko siebie, a po bokach mam te warkocze, a po bokach drugie dwa, tak żeby stworzyć ładny kształt dyni. I teraz możemy sobie znowu igłę tutaj, o, i poukrywamy sobie sznurek. Nie tak, żeby nie był widoczny.
I odcinamy włóczkę i mamy gotowe. Tu w środku, zobaczcie, takie wyszła nam czapka w ogóle, można by było sobie zrobić taką czapkę swoją drogą. A teraz właśnie ja mam trochę puchu i będę upychać puchem, ale mówię, jeśli Wy nie macie, to nawet możecie papier toaletowy pościskać i powkładać do środka, albo jakieś stare skarpetki, kawałek starej koszulki, tak żeby ta dynia nabrała nam ładnego kształtu, coś takiego miękkiego. No i coś, przez co będziemy mogli później przeszyć włóczką. Ale to myślę, że nie jest jakiś taki większy problem. Nawet jeśli nie będzie szycia, to będzie taka okrągła dynia. Także, no i ja sobie już tutaj nałożyłam trochę puchu i właśnie mam igłę dziewiarską. Też gdzie możecie kupić taki puch? No na pewno w Pasmanterii, na pewno na Allegro. I to kupcie sobie malutko, bo przypadkiem nie kilogram, bo kilogram puchu to jest bardzo dużo. Kupcie sobie tam, nie wiem, 10-20 deko, bo to więcej nie potrzeba do takiej dyni, chyba że chcecie mieć zapas. Ja kiedyś kupiłam taki worek i na Allegro bez problemu, wiecie, dzisiaj kupicie, jutro już macie, więc w tej chwili jest prosto. No i teraz sobie naciągnęłam długi kawałek włóczki, zobaczcie, nie bez powodu, wy też długi, i przeszywam sobie całość. Wyciągam już z igły, zaciskam, o, tutaj tą górę, w ten sposób. O, tu mam, proszę, ładnie mi się zaciska. I teraz na pędzełek najlepiej. O. Teraz możecie sobie tak po prostu przewiązywać dookoła. W ogóle możecie też zostawić i taką dynię, bo kto powiedział, że ona musi być od razu taka poprzeszywana. Mi się takie przeszywane po prostu bardziej podobają. Więc ja sobie biorę tutaj igłę jeszcze i będę, zobaczcie, przeszywać tak połówki. Zaraz, zaraz Wam pokażę. Biorę sobie tak, tutaj, nie, o, i omiatam dookoła i będę do środka wkładać, o, nie? Jeszcze raz. Tak, tu i do środka igłę. Przez środek przybijam i teraz sobie dopiero zacisnę. O, i już ładnie mi się tworzy taki kształt dyni. Nie tylko tutaj trzeba dosyć mocno naprężyć. I znowu w tą samą stronę Znaczy po przeciwnej stronie muszę przełożyć włóczkę i znowu do środka, do dyni, dlatego mówię, że tutaj jak na przykład tam, no nie całą koszulkę zmiętą, tylko musicie ją na przykład pociąć, czy skarpetki to też tak, żeby dało radę przeszyć, albo przewiązać też dookoła, to nie będzie tutaj większym problemem. Takie dynie można też robić w ogóle ze skarpetek, więc wiecie, to nie jest, myślę, większy kłopot. No i ja sobie tutaj ładnie kształtuję, tak żebym miała właśnie ta dynia, żeby uwypukliły mi się te warkocze, żeby one tak jeszcze ładniej wyglądały. Na kanale w ogóle macie jeszcze inne dynie, macie z sznurka takiego jak filcowego, jutowego, o tak to się nazywa. Macie ze sznurka bawełnianego dynię. Jest kilka wzorów i prostsze, i troszkę trudniejsze, ale no, myślę, że tutaj w ogóle pomysłów na wykonanie dyni jest naprawdę dużo. Można sobie zrobić mniejsze dynie. Pamiętajcie tylko, żeby mieć parzystą liczbę tych oczek, nie? Ale jak zrobicie sobie na przykład na 10 to oczek, to powstanie Wam kilka małych, bo też można sobie tak zrobić do ozdoby kilka małych, jedną dużą. No to wiecie, to jest kwestia już tylko i wyłącznie Waszej kreatywności. Oczywiście jak zrobicie takie dynie, to pochwalcie się na Instagramie, oznaczając zręczne dzieło, żebym ja mogła zobaczyć, jak w ogóle Wasze zręczne dzieło wyszło, jak Wasza dynia wyszła. Mi jest zawsze bardzo miło, jak oznaczacie mnie na Instagramie i wysyłacie mi zdjęcia. Nawet nie musicie mnie oznaczać, ale wyślijcie mi chociaż zdjęcie, czy na Facebooku, czy na Instagramie, że zrobiłam, wyszło mi. To jest zawsze taka, wiecie, forma i podziękowania dla mnie i naprawdę bardzo, jakby wiem, że moja praca tutaj na YouTubie nie idzie na marne. No i mam, zobaczcie, ładnie już dynię połączoną ze sobą. Teraz sobie poukrywam te sznurki i zrobię jeszcze koniuszek. Koniuszek robię z takiej brązowej włóczki. Ta brązowa ją będzie troszkę ciężko widać, bo zawsze ciemne kolory ciężko widać na kamerze, ale zaczynam od magicznego ringu, magicznego kółka i będę tutaj robić 6 półsłupków na nim, bo to będzie powstawał koniuszek właśnie z takich 6. Oczko łańcuszka w górę i zrobię tutaj 6 półsłupków. Tutaj pierwszy, tak, o, zacisnę sobie mocniej. Pierwszy i drugi, no i wiadomo, 6 wokół. I później na każdym z tych 6 zrobię 2 półsłupki i to będzie tyle powiększania. Tak, ten koniuszek będzie składał się tak naprawdę z 12 półsłupków. Jeden obok drugiego.
O, i tutaj zamykam sobie całość oczkiem ścisłym. Przeciągam, tylko ja sobie jeszcze zaciągnę. Zawsze zaciągam dwoma i tym koniuszkiem też, który mi został, tą końcówką włóczki. Przeciągam oczkiem ścisłym po to, żeby zablokować całość. Oczko łańcuszka w górę. No i teraz na każdym, i również tutaj w tym miejscu, na każdym półsłupku będę robić dwa półsłupki, tak żeby wszystkich uzyskać 12 i to będzie tyle poszerzania, ten koniuszek będzie powstawał na tym kółku z 12 półsłupków. Próbowałam robić na więcej i wychodzi bardzo duży w stosunku do tej dyni. Gdybyście robili mniejsze dynie, to zróbcie na 6 półsłupkach, a jak robicie mniej więcej takiej jak ja wielkości, czy nawet większe, to myślę, że ten z tych 12 będzie w sam raz. Także tu na każdym półsłupku przerabiam dwa półsłupki. No i jak przerobię sobie całość, tak, to znowu zamykam oczkiem ścisłym wszystko i teraz już będę pracować na samych półsłupkach dookoła, dookoła po prostu przerobię sobie na tam, nie wiem, długość powiedzmy, nie wiem, 8 cm, 7, żeby był taki mniej więcej długi ten koniuszek. Musicie go dostosować do swojej dyni, zrobić taki, jak Wam odpowiada. Teraz to jest zwykła po prostu praca na półsłupkach bez poszerzania i zrobi Wam się taki tunelik. Zaraz zresztą zobaczycie u mnie, jak to będzie wyglądało. A to są już zwykłe półsłupki. O, już się mi, widzicie, zakręca robótka. No i o, zobaczcie, tak, mam taki kawałeczek, nie wiem, może 5 cm on ma. Teraz będę go trochę zmniejszać. Zobaczcie, mam tu półsłupek, nie przerabiam i w następny i przerabiam całość. I znowu w następny nie przerabiam, w następny dopiero i przerabiam całość. W ten sposób sobie pomniejszam tą końcówkę, żeby ona miała taki kształt, wiecie, na dole, żeby trochę się zwężała. O, tak, tu mam końcóweczkę. Właśnie po to, żeby ten kształt taki uzyskać koniuszka, żeby on nie był taki flakowaty. O, i teraz jeszcze sobie tutaj przerobię jeden rząd tych półsłupków. To jest 6 półsłupków Wam tutaj powinno wyjść dookoła. Po to, żeby tak mieć za co dołączyć. Na te 6 półsłupków będę je łączyć z dynią. Będę je zszywać igłą dziewiarską, więc o, i tu już sobie zamknę. Jeszcze jeden półsłupek chyba mi wejdzie. Tu wiecie, to jest taka część robótki, gdzie jakoś tam strasznie nie musicie tego liczyć. Te koniuszki przecież u dyni, one są nieregularne, więc nie musicie się tam do nich przykładać jakoś bardzo. Większy, taki dłuższy kawałek włóczki pozostawiam. Zrobiłam oczko łańcuszka w górę i teraz zaciskam całość i mam, zobaczcie, koniuszek do dyni. No on myślę tak około 8-10 cm max.
I teraz będę go przyszywać. Ta część, która wyszła Wam gorsza, <laughs> to tutaj jakby przyszyjcie ten koniuszek, żeby trochę zakryć gdzieś jakieś takie niedoróbki. U mnie obydwie wyszły ok, więc to nie ma większego znaczenia. Zakładam tę końcówkę włóczki na igłę i po prostu do tej dyni przyszyję do środka. W kilku miejscach tak przyłapię. O, tutaj całość. O, jeden obok drugiego. Tak, o, zobaczcie tutaj. Jeden obok drugiego, jeden obok drugiego. I mamy gotową dynię. Bardzo proszę. Ta jest właśnie z tej części, gdzie są ukryte te warkocze, malutkie, cienkie. Tu jest ta, gdzie są warkocze odkryte. No myślę, że bardzo ładna ozdoba. Obydwie są dokładnie zrobione tak samo. Ta jedna może ma troszkę więcej puchu, dlatego jest bardziej okrągła. Mam nadzieję, że pomysł Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że udało mi się zainspirować. Pamiętajcie, żeby oznaczyć mnie na Instagramie. Zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia następnym razem.